Ostatnie pomieszczenie, jakiego nie widzieliście jeszcze, czyli kotłownia zwana pralnią. Niewykończone pomieszczenie. Tutaj ten rozdzielacz już kiedyś widzieliście. Część z Was mówiła, tutaj jest taki zawór termostatyczny, zawór mieszający. No mówiliście, że to nie będzie działać z pompą ciepła i tak dalej. Ja Wam nie zdradzałem, jak sobie to wymyśliłem, ale wszystko działa. No pompy ciepła jeszcze nie ma, ale kiedyś będzie. Na pewno. A na ten moment wymyśliłem sobie coś takiego. Układ trzech bojlerów. Ogólnie idea była taka, żeby na tej ścianie zmieściła się cała instalacja grzewcza dla tego budynku. Czyli trzy bojlery. Z tej strony trzy grzałki. Pierwsza, druga, trzecia faza. Regulatory to nie są zwykłe czujniki temperatury, ale tak jak widzicie, są to regulatory temperatury. Mogą służyć albo do grzania, albo do chłodzenia. Wyjścia są na razie nieużywane, ale na przykład mogą sterować pompami. Boiler na górze, tak pokrótce tylko powiem, nie będę tu szczegółów opowiadał. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadajcie w komentarzu i może zrobię jakiś film wyjaśniający szczegółowo pracę tego układu. Boiler na samej górze jest to boiler tylko i wyłącznie do ciepłej wody użytkowej. Grzałka w nim pracuje na okrągło w razie potrzeby, a dwa bojlery poniżej to są <clears throat> magazyny energii, z której po prostu, która jest używana do grzania podłogówki. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale idzie na podłogę 28 stopni, a wraca 24. Nie mam kamery termowizyjnej, ale chodźcie zobaczyć, jakie są temperatury. Tak widać, na zewnątrz 4 stopnie, czyli już nam zaczyna się robić chłodno, zimno i nieprzyjemnie. A w środku 23,3, 23,5 w łazience, 22,6 w sypialni. Sypialnia ma całkowicie nieocieplony strop. Też pamiętajcie, że ja mam tutaj pustkę na górze, jest to strop drewniany. W sypialni i w ogóle nie ma wełny na stropie. I też jest to pomieszczenie od północy, czyli tam najmniej słońce przez okna dociera. No i pamiętajcie, przed chwilą pokazywałem, że 26 stopni idzie na podłogę. 28 stopni, a tu jest 24.
No tak jak widzicie, podłoga ma około 25 w zależności od pomieszczenia. Starałem się to już wyregulować, ale no już nie będę grzebał. Na razie tak zostanie. Mogę jeszcze podnosić parametrem. Tutaj w łazience mamy najcieplejszą podłogę. Możecie sobie zobaczyć tam na filmach, że tutaj pod prysznicem jest taka jakby najpierw wężownica idzie tu pod prysznic, a dopiero potem wychodzi na łazienkę. Także tu zawsze będzie minimalnie cieplej. To najbardziej widać przy rozgrzewaniu się tej podłogi. No i jeszcze pokażę Wam, jaka jest różnica, bo jest jedno miejsce, w którym podłoga jest nieogrzewana, czyli tutaj kuchnia, w kuchni też 24,5. Długości pętli też gdzieś tam znajdziecie. W kuchni chyba wyszło 120 metrów. No i tutaj w spiżarce, popatrzcie. Tu mamy 24,5, a w spiżarce 20, 21, czyli jakieś 4 stopnie różnicy. Czyli grzeje wszystko. No i tu jeszcze mogę tylko dodać, że teraz te dwa dolne, praktycznie górny jest nieużywany, temperatura 54 stopnie na nim się pokazuje. Czujnik jest umiejscowiony centralnie, więc jakby na samej górze też jest ta temperatura troszkę inna. 52 i 31, 52 ten wyżej, 31 ten niżej. Dlatego, że teraz grzałki nie grzeją, bo one grzeją tylko w tej tańszej taryfie. A jest godzina chyba 19, więc dopiero za 2 godziny się włączą. Czyli na razie korzystamy z tej energii zmagazynowanej w tych buforach. No i póki tutaj nam się nie wyczerpie, to po prostu no musimy wytrzymać do 21, kiedy się te grzałki znowu załączą. No i tyle. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, napiszcie, czy Wam się to podoba, co tutaj zrobiłem nie tak. Już jestem ciekaw, czy po prostu jakie będą <laughs> Wasze wnioski. Także pozdrawiam.